Kiedyś wchodziłeś do pracy i zastanawiałeś się, czy ludzie cię lubią. Zastanawiałeś się, czy pasujesz, czy dobrze wypadasz, czy jesteś wystarczający. A dziś coraz częściej, mam nadzieję, że zadajesz sobie inne pytanie. Czy ty lubisz to miejsce? Czy ty chcesz tu być? I czy ta praca daje ci coś więcej niż tylko wypłaty i zmęczenia? I to właśnie jest ten moment, w którym kończy się potrzeba bycia ocenianym. Zaczyna się świadomość własnej wartości. Nie musisz już wtedy szukać akceptacji, tylko sensu. Nie musisz udowadniać, że się nadajesz. Po prostu wiesz, że się nadajesz. Tylko nie wszędzie warto się angażować. Doświadczenie zawodowe to nie tylko nowe projekty czy nowe umiejętności. To umiejętność rozpoznawania, gdzie Twoja energia ma znaczenie. To odwaga, by umieć powiedzieć, to nie dla mnie i pójść dalej bez poczucia winy. Bo dojrzałość w pracy wcale nie polega na tym, by wszystkich zadowolić, a polega na tym, by zrozumieć, z kim i dlaczego tak naprawdę chcesz pracować.